Dzień dobry, kochani, witam Was na kanale Jolki Trzy Dobre Światy ósmego września. I moi kochani, jesteśmy już po pełni w rybach z całkowitym zaćmieniem słońca, ale ta pełnia cały czas ma na nas wpływ. Dodatkowo dzisiaj, moi drodzy, Księżyc wejdzie do Barana i zrobi koniunkcję z Saturnem i z Neptunem, które są, Saturn już przeszedł do ryb, ale są bardzo blisko siebie, więc on, cofając się do Barana, będzie robił właśnie koniunkcję z Saturnem i z Neptunem. I dzisiaj możemy poczuć takie wyzwolenie emocji, bo wiemy, że Księżyc jest o czuciu. I na pewno dużo się działo. Powiem, że ja sama miałam taki przypadek w okolicach pełni, gdzie inny pies spuszczony przez właściciela zaatakował mojego psa. Powiem Wam, że po prostu miałam stresa niesamowitego i taka naszła mnie niesamowita myśl, że jesteśmy bardzo nieodpowiedzialni. Tam jeden z właścicieli, bo trzy psy były luzem puszczone i dwa z nich zaatakowały mojego psa, który był <laughs> na smyczy i myśmy wracali, jak myśmy ich zobaczyli. I wyobraźcie sobie, że powiedział, że on jest na łące i on może mieć psa spuszczonego, czyli totalny brak odpowiedzialności. Równie dobrze ten pies mógł zaatakować mnie. W każdym bądź razie dziękowałam Bogu, że nic się nie stało. Mój pies się wystraszył, ja się mocno wystraszyłam. I pokazuje to, w jakim miejscu każdy z nas jest, jak przyjmuje właśnie odpowiedzialność. Powiem, że bardzo się pilnowałam, żeby <laughs> nie posyłać negatywnych emocji ani negatywnych myśli do tych ludzi. Ja skupiłam się na tym, że nam się nic nie stało, oprócz tego niesamowitego strachu, którego żeśmy doświadczyli. I co dzisiaj, kochani? Dzisiaj możemy zrozumieć nasze potrzeby, to, jaka jest nasza misja, jak sobie radzimy z emocjami, jak dążymy do tego, aby, moi drodzy, stanąć do wezwania duszy, tak, do naszego planu. I moi drodzy, jaką mamy kartę y, samoświadomości, z jakim pytaniem? To pytanie już też w sierpniu się pojawiało i uważam, że jest to bardzo ważne pytanie, a pytanie brzmi: od kogo mogę teraz zwolnić swój osąd, kochani? Od kogo mogę teraz zwolnić swój osąd? Osąd zamyka nasze serce na prawdę i oddziela nas od miłości. Przywiązuje nas do naszego strachu i trzyma nas we wstydzie. Kogo teraz osądzasz? Czy to ktoś w twoim życiu, czy to ty sam? Zwolnij kajdany, porzuć oczekiwania i bądź wdzięczny za to, co jest. Co dzisiaj możemy zrobić z tym pytaniem i z osądem? Spójrz na osobę, którą osądzasz, jakbyś patrzył na małe dziecko. Zobacz, jak się uczy i rozwija, opada i popełnia błędy. Zobacz, jak pragnie być kochanym i akceptowanym. Dodaj jeszcze więcej łaski, aby otworzyć swoje serce na tę prawdę. Kiedy podnoszę osąd z siebie i innych, odkrywam swoją własną prawdę. Jestem kochany, jestem cały, jestem nieograniczony i oni też. Przepiękne przesłanie, bo my jesteśmy pełni osądu i moi drodzy, to nie jest tak, że się tego wyzbędziemy. Ja już o tym mówiłam, ale powtórzę. Nasz y, umysł y, i my żyjemy w świecie dualnym. Cały czas coś osądzamy, cały czas coś porównujemy. Pięknie to porównywanie jest pokazane w kartach Osho, gdzie bambus porównuje się do dębu. Na pewno żeście nieraz, ci co są na moim kanale, widzieli tą kartę u Agnieszki, jak robiła energię Osho kartami i może macie te karty, ja je też mam i kiedyś bardzo dużo nimi kładłam sobie energię na dany dzień. I moi drodzy, czy dąb jest lepszy od bambusa? Na pewno mają obydwa te drzewa różny charakter. Zapewne jedno i drugie jest niesamowicie mocne. Bambus jest bardziej wiotki, więc też na silne wiatry jest bardziej wytrzymały. Dąb, jeżeli jest dobrze ukorzeniony i ma wiele lat, to też go trudno ruszyć z miejsca. Ale czy przez to któreś z tych drzew jest gorsze? Odnieśmy to do siebie i do swoich osądów, a teraz spójrzmy, dokąd jeszcze nas energia chce dzisiaj poprowadzić, jakie tu będziemy mieli podpowiedzi od kart Tarota. Już sprawdzamy. Odwrócona czwórka mieczy. Moi kochani, to jest Jowisz w wadze. Waga jest też o <laughs> porównywaniu, tak? A Jowisz mówi więcej. Jowisz to jest taka nasza wewnętrzna prawda i odwrócona karta świata jest w tyle, więc, więc i więc i więc, przepraszam. W każdym bądź razie. Odwrócona karta świata podpowiada, że są jakieś sprawy niedokończone. Coś się dopełnia, coś zostało podświetlone, coś bardzo głębokiego, może jakieś głębokie lęki. Ja miałam głęboki, potworny lęk, że pies zagryzie mojego psa, a ja go bardzo kocham i po prostu aż mnie to zmroziło. Ale co dziś? Dzisiaj powinniśmy może wyjść tym lękom naprzeciw, jeżeli mamy na tyle siły, bo pamiętajcie, że nie bierzemy się za nic, na co nie jesteśmy gotowi. Nie porywamy się z motyką na słońce. Jeżeli ktoś ma bardzo traumatyczne doświadczenia, trzeba udać się do specjalisty i szukać pomocy. Ale jeżeli czujemy w sobie wewnętrzną moc, dużo już ze sobą pracujemy, to jest ten czas, który nas woła, aby wyjść już z tego zawieszenia, tak? Z tego oczekiwania, że może coś się zmieni, może coś się zdarzy, bo tu ta odwrócona karta świata zapowiada, że są jakieś tematy niedomknięte, jest coś, co teraz warto jest się temu przyjrzeć. Może to być związane z tym, że bar- za bardzo jesteśmy właśnie w tym osądzie. Nie widzimy, że bez względu na charakter, na naturę, każdy z nas jest tu potrzebny. I ja miałam kiedyś taki przykład, gdzie mówiłam, że Ta osoba, która, dajmy na to, jest uzależniona i leży w rowie, też pełni bardzo ważną rolę, bo ona nas uczy miłości i nieosądzania. Nie wiemy, co ten człowiek przeżył, ale jego dusza zgodziła się nam dawać taką lekcję, tak? Lekcję pokory. Każdy z nas mógłby znaleźć się na takim miejscu, gdyby przekroczył pewne granice. Więc z poziomu duszy nie ma rzeczy dobrych i rzeczy złych. Są doświadczenia, które dusza przychodzi doświadczać, a my uczymy się, kochani, miłości, miłości bez warunków, miłości bez osądu. I kogo dzisiaj mogę zwolnić ze swojego osądu, do kogo mam żal i pretensje, kto siedzi we mnie jeszcze bardzo głęboko, że ja nie potrafię odpuścić, nie potrafię być ponad własne opinie, które sobie wyrobiłam, wyrobiłem na dany temat. Dzisiaj też nie zaniedbujmy własnych potrzeb, jak również uwolnijmy się od tego niepokoju, że może nie jesteśmy do końca doskonali, bo nie potrafimy czegoś odpuścić. Wszystko ma swój czas. Saturn jest panem czasu. On mówi, wszystko ma swój czas i miejsce. Ale szybciutko już, bo film się robi za długi. Spójrzmy tu na te nasze cudne karty i podpowiedzi od aniołów, co będą chciały nam na dzisiaj podpowiedzieć, moi kochani. Powiem, że z tym osądem to jest naprawdę trudny temat, bo cały czas osądzamy, cały czas odbijamy się w innych. Też zobaczmy, że czym bardziej jesteśmy na czymś zafiksowani, to jest nasza energia, to my się fiksujemy, nie ktoś, tylko my. Dlaczego? Pytanie dlaczego? Mamy zrozumienie. No jak cudnie, po prostu ja bym sobie nie mogła lepszej karty wymarzyć na tą chwilę. Zbadaj dogłębnie siebie i twoją obecną sytuację. Pomoże ci to uświadomić sobie ukryte przyczyny stojące przed tobą wyzwania. Poznaj się z faktami, zanim podejmiesz decyzję. Świadomość samego siebie stanowi niezbędny fundament, na którym można budować solidne związki i przyjaźnie, a także pracować. Zrozumienie własnej osobowości jest konieczne do zrozumienia twojego duchowego ja oraz misji, jaką masz tu na ziemi. Poproś swojego anioła o pomoc.
Afirmacja. Dążę do zrozumienia samego siebie i mojego życia. I tego Wam, kochani, z głębi serca życzę, abyście w czasie tego korytarza zaćmień mieli głębokie wglądy i odkrywali to, co Was blokuje, co nie pozwala Wam uwalniać się od pewnych przekonań, wzorców, łatek, jakie żeście przykleili sytuacjom czy innym ludziom. Warto jest za wezwaniem dzisiaj karty samoświadomości do zawołaniem od naszej kolektywnej duszy spojrzeć właśnie na osobę, którą oceniamy, czy na sytuację, jak na małe dziecko. Ile my mamy tolerancji patrząc na moje małe dzieci, wiemy, że nie zrobią nic więcej, bo one się uczą. I tak spójrzmy na siebie jak na takie dzieci, które cały czas się uczą. Czy my mamy lat pięć, dziesięć, trzydzieści, pięćdziesiąt, kochani, siedemdziesiąt, cały czas jesteśmy w drodze i cały czas może nas coś zaskoczyć. I pamiętajmy, że najwięcej i najbardziej krytycznie osądzamy siebie samych, więc siebie przede wszystkim uwolnijmy od osądu. Dziękuję Wam za dziś. Zapraszam na kolejny film. Proszę o łapkę w górę, proszę o komentarz, jak z Wami to współgra, jak Wam się podoba. I cóż, pięknego dnia, bez y, jakichś traumatycznych przygód i niespodzianek, bo y, też nie powiedziałam, że mamy dzień uniwersalny osiem. osiem mi się od razu z kartą sprawiedliwości kojarzy, ale w kluczu tam jest siedemnaście, więc mamy i kartę gwiazdy. Więc y, miejmy nadzieję, że sprawiedliwości w każdej sytuacji da, stanie się zadość. Nie my jesteśmy sędziami. I dbajmy dziś o siebie, bo w ogólnym liczeniu jest dwadzieścia sześć. Pamiętacie, dwadzieścia sześć to karma ciała, którą dusza sama bierze. Nie każdy ją ma, ale jeżeli ona się tutaj w ogólnym liczeniu pokazuje, to bądźmy ostrożni, <laughs> żeby nas nic nieprzyjemnego nie, za, nie spotkało. Zaspokójmy potrzeby naszego ciała. Dziękuję już, do usłyszenia. Zapraszam na zaś. Nie zapomnijcie zasubskrybować, jeżeli tu się pojawiacie od czasu do czasu i jeszcze Wam na dzwoneczek i na subskrypcję paluszek nie poleciał. Pa!